Dobry wieczór. Przepraszam, że o tej godzinie, ale miałem małe opóźnienie z powodu problemów z internetem w moim domu i nie łapało mi Wi-Fi. Także przepraszam bardzo. Dzisiaj chciałbym zacząć od dzisiejszego czytania i do Księgi Wyjścia, do tego, co Pan Bóg powiedział Mojżeszowi i o tym, jak wybranym człowiekiem był Mojżesz, że Pan Bóg pozwolił mu ze sobą dyskutować. Ale posłuchajcie. Pan przemówił wówczas do Mojżesza: zejdź zaraz, gdyż lud, który wyprowadziłeś z ziemi egipskiej, oddał się nieprawości. Tak jak dzisiaj nasz lud. Zboczyli z drogi, którą im wskazałem. Zrobili sobie posąg ścielca, dzisiaj z mamony, i padają przed nim na twarz. Składają mu ofiary i mówią: Izraelu, oto twój Bóg, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej. Pan mówił dalej do Mojżesza: przekonałem się, że to jest lud o twardym karku. Nie powstrzymuj mnie. Zapałałem gniewem i zgładzę ich, a ciebie uczynię wielkim narodem. Mojżesz jednak błagał w modlitwie Pana, swojego Boga. Pan Bóg go ukochał już wtedy i pozwolił mu rozmawiać ze sobą. Dlaczego, Panie, gniewasz się na swój lud, który wyprowadziłeś z ziemi egipskiej potężną mocą i wyciągniętym ramieniem? Dlaczego mieliby szydzić Egipcjanie? Wyprowadził ich na ich własną zgubę, aby wytracić ich w górach i zgładzić z powierzchni ziemi. Powstrzymaj swoją zapalczywość i zaniechaj zła, które ma spaść na twój lud. Wspomnij na twoje sługi Abrahama, Izaaka, Izraela, którym przysięgnąłeś na samego siebie, że uczynisz ich potomstwo liczne, jak gwiazdy na niebie, a całą tę ziemię obiecałeś dać im na wieczne dziedzictwo. Pan zaniechał więc zła, które zamierzał zesłać na swój lud. Mojżesz zszedł z góry, niosąc w rękach dwie tablice świadectwa, czyli dzisiejsze przykazania. Efektem złości na naród wybrany po wyjściu z Egiptu, przejściu przez Morze Czerwone, stało się jak zwykle. Potrzebujemy Boga wtedy, kiedy trwoga. Dlatego się mówi, jak trwoga, to do Boga. Kiedy nam źle, to wołamy do Pana Boga. Kiedy nam jest lepiej, zapominamy o Nim.
A On cały czas nam towarzyszy. Gniewa się na nas. Czasami nas lekko zostawia z boku, abyśmy doświadczyli nieobecności Jego. Jak ciężko nam jest, kiedy Go nie ma w naszym życiu. Mojżesz, osoba wybrana przez Pana Boga, która wyprowadziła Jego naród wybrany, wyprosił łaskę i Pan Bóg zaniechał kary dla Izraela za złotego cielca, którego uznali za Boga. Zastanawiam się, czy dzisiaj Pan Bóg też nam wybaczy. Mamy w niebie u Pana Boga wielkiego orędownika. Jest nim Najświętsza Maria Panna, która przez tyle lat powstrzymuje Pana Boga od gniewu nad ludźmi, nad ich nieprawym, pełnym nędzy i przewinień grzechu życiem. Myślę, że już niejednokrotnie wypłaciłby nam klapsa za to, co czynimy na ziemi jako Jego dzieci i dziedzice, nie słudzy. Jezus uczynił nas dziedzicami. Pytanie jest, ilu z nas odważnie w każdej sytuacji przyznaje się do Pana? Ilu z nas odważnie w każdej sytuacji przyznaje się do Pana i nie szuka wygody, że wtedy, kiedy jest potrzeba, to się przyznaje, a tak to nie, wiesz, to nie, nie, nie. Ja chodzę do kościoła, ale nie, nie, nie do końca się zgadzam. Albo zgadzamy się z tym, z czym szedł Mojżesz na ziemię, z góry do swojego narodu, czyli z tablicami kamiennymi, na których Bóg napisał 12 przykazań, albo nie zawracajmy Panu Bogu głowy. Tam jest napisane, kim mamy być. Kim mamy być. Mamy przestrzegać tych 10 przykazań Pana Boga. No dobrze. Przejdźmy do naszego czytania. Dzisiaj czytamy o fetyszu, a więc zacznijmy.
Fetysze, talizmany i amulety. Obserwując współczesny świat i ludzi w nim żyjących, można zauważyć, że bardzo wiele osób przyozdabia się różnorakimi ozdobami, czy to w formie biżuterii zawieszonej na szyi, czy też w innych miejscach ciała lub garderoby. Nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie fakt, że niejednokrotnie osoby te nie zdają sobie sprawy z tego, jakie treści one w sobie zawierają. Ponadto okazuje się, że przeznaczenie i symbolika tych przedmiotów są jednak powszechnie znane, szczególnie w pewnych kręgach społecznych, a wielu ludzi nosi je i używa z pełną premedytacją, wierząc w ich magiczną i tajemniczą moc. W poniższej części pracy przedstawiony został etnologiczno-religioznawczy zarys zjawiska fetyszyzmu w kulturze człowieka ze szczególnym uwzględnieniem pojęcia znaku i symbolu oraz ich wzajemnej korelacji. W dalszej części tekstu na przykładzie dwóch wybranych, szczegółowo omawianych rodzajów amuletów i talizmanów, krzyż Ankh oraz pierścień Atlantów, dokonano oceny teologiczno-moralnej dotyczącej ich posiadania i używania. We wczesnym okresie rozwoju społeczeństwa, kiedy kształtowały się pierwsze formy wierzeń religijnych, fetyszyzm obok totemizmu, czarodziejstwa, czyli magii, animizmu, był jednym z najstarszych kultów. Fetyszyzm to wiara w nadprzyrodzone właściwości określonych przedmiotów materialnych, zwanych fetyszami, których rolę mogą pełnić kamienie, kości, muszle, kawałki drewna. Słowo fetysz pochodzi z języka portugalskiego, fetiche, francusko albo fetico po portugalsku, co jest tłumaczone jest jako rzecz cudowna, zaczarowana czy boska. Jako pierwsi słowa tego użyli w XVII wieku wielcy kolonizatorzy portugalscy, którzy podczas pobytu na wybrzeżu kontynentu afrykańskiego zetknęli się z kultem przedmiotów materialnych praktykowanym przez mieszkańców Afryki. Jako termin fachowy stosowany w naukach religioznawczych został wprowadzony po raz pierwszy przez myśliciela francuskiego odrodzenia Charles de Boresa w wieku XVIII. Wyraz fetico tłumaczony jest jako amulet, talizman i w związku z tym fetysz jest utożsamiany z przedmiotami magicznymi. Taką interpretację przyjmuje Taylor, który uważa, że wyraz ten pochodzi od łacińskiego facticus i oznacza mający siłę magiczną. Fetysz sam w sobie nie miał jakiejś szczególnej wartości. Był jednak szanowany i czczony ze względu na przekonanie, że jest siedzibą jakichś tajemnych sił duchowych, a nawet miejscem zamieszkania samego ducha. Przedmiotom tym przypisowano tajemniczą moc, która może pomagać lub szkodzić człowiekowi.
Zdaniem religioznawców fetyszyzm był wtórnym objawem wierzeń religijnych pierwotnego człowieka, który najpierw musiał wierzyć w duchy i tajemne moce, a potem starał się je sobie zjednać lub uzmysłowić przy pomocy materialnych symboli i znaków. Najczęściej symbolizuje on jakieś określone bóstwo, ducha lub ducha zmarłych przodków, ale nie tylko, ponieważ jako amulet, talizman, symbol czy znak był używany przez różne kultury i społeczności w praktykach czarowniczych, magicznych oraz spirytystycznych. Stąd fetysz może również oznaczać kontakt z siłami demonicznymi. Istota fetyszyzmu, pisze Posadzki, leży więc bardziej w magii niż w religii. Fetyszyzm według definicji jest bez wątpienia zjawiskiem religijnym, jednakże nigdzie nie występuje jako samoistna religia, lecz zawsze tylko jako element jakiejś obszerniejszej dziedziny religii. W dotychczasowych rozważaniach dotyczących kwestii fetyszyzmu kilkakrotnie zostało użyte słowo symbol lub znak. W celu dokładniejszego zbadania istoty problemu amuletów i talizmanów we współczesnym świecie zasadnym wydaje się wyjaśnienie znaczenia i korelacji tych pojęć. Pochodzenie symboli należy tłumaczyć z potrzebą posiadania widzialnego wyobrażenia tego, co niewidzialne. Wprawdzie nie wszystkie symbole mają tę samą głębię znaczeniową, ale prawdziwe symbole, które opierają się na samej istocie rzeczy i zjawisk, wskazują poza wyjaśniony rozumowo świat dzienny na ukrytą przed zmysłami tajemnicę, czyniąc ją na swój sposób jawną. Antoni Nowak uważa, że symbol łączy to, co materialne, z tym, co duchowe. Stąd zdolność człowieka do symbolizowania jest jego zdaniem elementarnym wyrazem duchowości człowieka. Można zatem powiedzieć, że symbole obecne w sztuce, religii i mitach objawiają sposób bytu wymykający się bezpośredniemu doświadczeniu i nie są tylko prostymi odbiciami obiektywnej rzeczywistości. Manfred Lurker twierdzi, że w dzisiejszym świecie słowo symbol jest nadużywane i zostało zdewaluowane do uniwersalnego pojęcia, często błędnie rozumianego i mylnie interpretowanego do tego stopnia, że za symboliczne w codziennym życiu językowym potrafi uchodzić wszystko, co może służyć za przykład lub w jakikolwiek sposób wskazuje poza siebie. Z drugiej strony, pisze autor, słowo symbol natrafia na pewne zastrzeżenia, łącznie z negacją. Symbol pojmuje się jako niewiele mówiący, rozmyty, nienaukowy termin pochodzący ze świata marzycieli, fantastów i fantastyków i fanatyków religijnych.
Świadomość symboliczna jest jedną z najstarszych, najprostszych i najłatwiejszych dróg świadomości poznawczej. Symbole i znaki występują praktycznie we wszystkich dziedzinach kultury, lecz bez wątpienia najbogatsza jest symbolika religijna. Wynika to, zdaniem badaczy, stąd, że praktycznie we wszystkich kulturach, które znamy, religia zajmuje nie tylko zasadnicze, lecz naczelne miejsce. Już człowiek pierwotny bowiem w każdym fakcie zmysłowym widział nie tylko wymiar tajemnicy, ale czuł również jej obecność, którą wyrażał właśnie symbolem. Józef Keller we wstępie do książki Zwyczaje, obrzędy i symbole religijne wprowadza czytelnika w świat symboli poniższymi słowami. Wszystkie zjawiska religijne implikują jakąś symbolikę, gdyż zjawisko religijne, będące swoistym kontaktem ze świętością, zakłada już posłużenie się symbolem. Wiele rzeczy i gestów zawdzięcza swe sakralne znaczenie tylko temu, że pozostają w związku z jakimś symbolem religijnym. Aby uzmysłowić sobie istotną rolę symbolu i znaków w dziejach człowieka, konieczne jest przeprowadzenie chociaż krótkiej refleksji etnologiczno-historycznej dotyczącej poruszanej kwestii, ponieważ człowiek posługiwał się wyrazami znacznie wcześniej, niż nauczył się utrwalać swoje myśli za pomocą pisma. Najstarsze dzieła sztuki plastycznej powstawały równocześnie z pojawieniem się pierwszych grup rasowych dzisiejszej ludzkości Homo sapiens, czyli około 30 tysięcy lat przed Chrystusem, których członkowie obok prymitywnych rytów naskalnych przedstawiających zwierzęta wytwarzali miniaturowe rzeźby. Około 9 tysięcy lat przed Chrystusem malowidła naskalne stają się rzadsze, a zaczynają się pojawiać proste znaki malowane na kamykach, które prawdopodobnie pełniły funkcję zabezpieczenia ciągłości dalszego rozwoju plemienia lub poszczególnych jego członków. Paleolitycznych i mezolitycznych zbieraczy oraz myśliwych zastępują około 5000 lat przed Chrystusem ludy rolnicze oraz pasterskie, posiadające znacznie bogatsze wyobrażenie o otaczającym ich świecie i wartościach. Wtedy też pojawia się związana z ziemią i kobiecą płodnością, otoczona kultem symboliczna figurka kamienna, uosabiająca postać Matki Ziemi. Na początku trzeciego tysiąclecia przed Chrystusem na prehistoryczną jeszcze Europę oddziaływuje stopniowo kultura Bliskiego Wschodu, przez historyków i archeologów zakwalifikowana do epoki brązu. W epoce brązu i żelaza pojawiają się dokładniejsze malowidła naskalne, przedstawiające znaki geometryczne, symbole koła, labirynty, dłonie, stopy, siekiery. Nordyckie wizerunki naskalne przedstawiają prawdopodobnie postacie bogów Tora i Odyna. Bardzo wiele przedmiotów pochodzących z omawianych epok brązu i żelaza, służących do sprawowania kultu religijnego, odkryto dzięki wykopaliskom archeologicznym.
Wśród odkopanych artefaktów można znaleźć klepsydrowate podkładki gliniane, będące symbolem bogini płodności, gliniane bębny szamańskie i grzechotki oraz różnorodne wisiorki pełniące funkcję talizmanów i fetyszów oraz amuletów apotropeicznych, mających odwracać urok i chronić od nieszczęścia. Archeolodzy wydobyli także na światło dzienne starożytne uroczyska położone przeważnie na wysokich wzgórzach, na których ówcześni ludzie odprawiali obrzędy religijne. Podsumowując tę część poświęconą symbolice kultów pierwotnych i starożytnych, należy jeszcze raz podkreślić, że ludzie tych epok historycznych jest na wskroś przeniknięte religijnością do tego stopnia, że nie sposób odróżnić profanum od sacrum. Zakres tego zjawiska, jak mówi w swej publikacji Nowak, dotyczy nie tylko Greków, Rzymian, Egipcjan, Babilończyków i Asyryjczyków. Dotyczy to również bardzo odległych od nas czasowo kultur chińskich, japońskich, Indii i Azteków, Majów, Inków oraz innych poprzedników w Ameryce Południowej, Pigmejów w Afryce i słabo rozwiniętych ludów południowej Etiopii. Na dzisiaj bym na tym skończył. Myślę, że wśród moich słuchaczy są tacy, którzy przed nawróceniem nosili pierścienie Atlantów, nosili dziwne znaki na sobie. Ja też miałem różne sygnety, ale wyrzuciłem to wszystko, bo to nie było Boże. Dostałem trochę sygnetów, a to w Chinach, a to na Indonezji, które oznaczały różne rzeczy, ale nie oznaczały mojego Pana Boga. Jedynym znakiem, który dzisiaj noszę, znakiem Chrystusa jest krzyż. Ten krzyż jest wpisany we mnie i mam go również na szyi. Zawsze rano wyciągam ten krzyż i mówię: pozdrawiam Ciebie, krzyżu świętego, świętym Zbawicielu. Zbaw nas, kochamy Cię, niech ten krzyż ukoi moje przerażenie i wypełni spokojem i ufnością. Niech ten krzyż ukoi spokojem i ufnością, obłaskawi moje przerażenie. Tyle na dzisiaj. Proszę o udostępnianie, komentowanie, lajkowanie, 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 udostępnianie jak najszerszej rzeszy ludzi. Zapraszam też do zamawiania płyty.
Jeżeli jesteście zainteresowani. Życzę Wam spokojnego wieczoru czwartkowego. Czeka nas kolejne zamknięcie i lockdown, więc niech Bóg Wam towarzyszy, niech Jezus Chrystus będzie zawsze z Wami, a Najświętsza Maria Panna utula Was do swojego serca i okryje swoim płaszczem, abyście byli bezpieczni. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia.